U nas. Na przykład Urząd Marszałkowski wypuścił piękny projekt Etno Małopolska, gdzie stawia na stroje tradycyjne i tam nie ma żadnego takiego, jednak panie, które oceniają te projekty, znają się na rzeczy i mają to być stroje zgodne z tradycją regionu. I są takie, jest o to dbane. Koła gospodyń, zespoły, różne stowarzyszenia dostają pieniążki, ale jednak mają tworzyć swoje korzenie, a nie łowicki strój do Krakowa. Co nie powinno się dziać. No oczywiście ja też nie powiem, że ekspansja góralszczyzny jest bardzo duża, bardzo duża wszędzie. Również stroje krakowskie już są powoli zawłaszczane przez stroje góralskie.
Widziałem na molo w Sopocie ostatnio.
No dokładnie, no góralszczyzna jest ekspansyjna, naprawdę.
Ale tak pasują do tej ciupagi, co tam sprzedają razem z muszelkami. No, tego nie unikniemy.
No żeby to jeszcze ta ciupaga i te muszelki były z Podhala, to wszystko by było dobrze.
A one są z Shenzhen czasami, nie?
To ja bym była za tym, <laughs> ale one czasem z Podhala nie są.
No właśnie. Dokładnie. Są z Shenzhen niestety, albo z Turcji.
<laughs>
No właśnie, bardzo dziękuję, pani Grażynko. Zobaczcie, zaczęliśmy dopiero opowieść o tej firmie, no ale to takie są prawa, żeby zainspirować. Pani Małgosiu, wy też jesteście w świecie bardzo obecni. Już mówiliśmy o dworach królewskich, mówiliśmy o Kardashiankach, to możemy powiedzieć. Mówiliśmy o filmach, serialach, tak? Tam się pojawicie, będzie można oglądać wasze produkty. Co możemy zdradzić jeszcze? Gdzie błysnęliście i na ile to wpływa na ten biznes, tak? No bo niełatwy biznes jednak, bo ktoś musi świadomie wydać no, pewną kwotę, która wam wynagrodzi wasz trud, czasami trzymiesięczny, prawda?
No, udało się nam jakimś cudem, może ciężką pracą, na pewno Bożym błogosławieństwem rzeczywiście no, wyjść na świat i od wielu lat te nasze produkty są na świecie. Praktycznie tylko w Afryce naszych produktów nie ma.
O, zmienimy to.
Generalnie są na całym świecie. To, co teraz ciekawego z tego tygodnia najbliższego, to dostaliśmy potwierdzenie, że nasze zabawki są wykorzystane na planie filmowym serialu dla marki Warner Bros. I to będzie w serialu TV Apple. Teraz zimą, więc różne rzeczy się dzieją, natomiast no, przed nami też duże wyzwania takie rozwojowe, bo oprócz tego, że w tych pięknych butikach, miejscach te nasze produkty są docenione, co nas bardzo cieszy, bo to, proszę Państwa, jest bardzo ciężko <laughs> sprzedać drewnianą zabawkę.
Albo znaleźć się w Muzeum Sztuki zacnym europejskim, tak, czy amerykańskim, tak?
Rzemiosło, dokładnie tak, dokładnie, akurat tak. Ale No przed nami bardzo poważne współprace. Współpraca z Muzeum Vitra w Niemczech, z Muzeum Vitra, które rzeczywiście to potężny projekt. Muzeum Vitra znane, wiadomo, w świecie sztuki, kultury, a przede wszystkim architektury, gdzie powstaje wspólny projekt, o którym już wcześniej mówiłam. Mamy wspólny projekt i rozpoczynamy współpracę z Muzeum Utagawa Hiroshige w Japonii, gdzie będziemy wspólnie tworzyć produkty. No wiele takich po prostu tutaj współprac w tym momencie się zaczyna, nie wszystkie <laughs> mogę wymieniać, ale to są światowe współprace, światowe brandy, światowe marki, które nie tylko, no mamy Harrodsa, po Harrodsie zgłosił się francuski Hermès, więc też gdzieś tych planów, projektów, rzeczy się dzieje tak dużo, <laughs> że nie nadążamy naprawdę, za co Bogu dziękujemy, ale no pracy jest bardzo dużo, wyzwań jest bardzo dużo. Jest to, tak jak mówię, jest to drewniana zabawka, która gdzieś przebija sufity świata designu i sztuki i kultury. No, cieszymy się, ale też mamy świadomość pracy, jaka przed nami jest.
Zobaczcie, jakie to jest fantastyczna opowieść o sukcesji. Jeżeli mamy opowiadać o sukcesji, to zobaczcie, macie 69 rok. Tego człowieka, któremu coś, wspomniała Pani o Bożej Opatrzności, no pewnie jakaś taka wyższa siła gdzieś tam pojawiła się, wyświetliła mu, że on będzie to robił, tak? A dzisiaj w Japonii, w Stanach Zjednoczonych, w europejskich muzeach jest ślad tego, co on rozpoczął, ponieważ kolejne pokolenie potrafiło to ponieść. To jest bardzo piękne.
Niesamowite.
Myślę, że to jest właśnie magia, prawda? Brawo dla pań, bardzo dziękuję. Bardzo wam dziękuję. Wiem, że krótko, żebyśmy dopiero rozpoczęli, ale jak mówię, łapcie je.
Dziękuję.
Bardzo dzięki wielkie. Wszystkiego dobrego. Bardzo dziękuję. Drodzy Państwo, powoli zbliżamy się do końca. Wszyscy żałujemy, tak, tego dzisiejszego wydarzenia. Ale mamy świetny speech na koniec. Wartość tradycji pod ochroną, bo myśmy tutaj wszyscy się zastanawiali nad tym, że przecież każde z tych dzieł sztuki tak naprawdę, również to, które wam tutaj pokazywaliśmy, tu stoją na tym stoliku, to jest jakiś koncept, tak? Choćby nawet ten konik, który został wystrugany kiedyś tam w tym 69 roku. I pytanie jest, no mamy tych Chińczycy padli, to nie tylko oni, Turcy robią to samo. Jak pojedziecie, to macie, po prostu kapitalnie kopiują to wszystko, czyli coś, co ktoś wymyślił. I to jest wartość intelektualna, własność intelektualna nasza. No i pytanie, na ile to jest chronione. I to będzie właśnie o tym. Wartość tradycji pod ochroną, rola rzecznika patentowego w rozwoju innowacji i marek. Łukasz Wściubiak, rzecznik patentowy, wicedziekan Okręgu Małopolskiego Polskiej Izby Rzeczników Patentowych. Zapraszam do nas, panie dziekanie.
Dziękuję bardzo. Ja sobie pozwolę, proszę Państwa, na stojąco z nawyków szkoleniowo-wykładowych. Mam nadzieję, że na nic nie wpadnę. Witam Państwa. Proszę Państwa, jakby naturą prawnika jest odrobina narcyzmu we krwi, więc drobne sprostowanie na początek. Od 3 października już dziekan, nie wicedziekan, więc tak sobie pozwolę się zareklamować na dzień dobry. Proszę Państwa, zgłaszając chęć wystąpienia na dzisiejszym spotkaniu, ja sobie nie zdawałem sprawy, na co się porywam i na jak głęboką wodę rzucam, bo ja chcę Państwu dzisiaj powiedzieć kilka słów o prawie. To jest, biorąc pod uwagę wcześniejsze wystąpienia, tak jakbyście Państwo na zakończenie koncertu rockowego słuchali instrukcji BHP. I to może być trochę trudne. To może być trochę trudne, żeby Państwa uwagę jeszcze utrzymać, ale będę się starał. Próbuję, o jest, dobra, mamy. Proszę Państwa, szukałem jakiegoś nawiązania, jeśli chodzi o zawód rzecznika patentowego, do tych kwestii związanych z tradycją, z rzemiosłem, z tym, co dzisiaj byłem tutaj, czego byłem dzisiaj świadkiem tych wszystkich wystąpień, tego, co usłyszałem. I niestety przyszła mi w zasadzie tylko jedna smutna rzecz na początek. To znaczy to, że nasz zawód jest również zawodem niszowym. Tak? Rzeczników patentowych w tej chwili aktualnie wpisanych na listę wykonujących zawód jest mniej niż 1000 w całej Polsce. I to jest liczba, która się utrzymuje, odkąd ja jestem w zawodzie, a już trochę jestem. Próbowałem szukać weselszych aspektów, tak? Zastanawiałem się, co robił mój dziadek, ale nie miałem wspólnego z rzecznikiem patentowym. Synowie, trudno ich namówić do odkurzenia w mieszkaniu, więc do zawodu tym bardziej się nie garną. Dlatego było ciężko, ale przyszła mi do głowy jeszcze jedna rzecz, proszę Państwa. My jesteśmy trochę rzemieślnikami, ale nie rzeczy materialnych. Jesteśmy rzemieślnikami państwa pomysłów, państwa twórczości, państwa pomysłowości. Państwo do nas przychodzicie z takim, mówiąc kolokwialnie i przepraszam, może to nie jest dobre porównanie, kawałkiem drewna, tak? To, co państwo wymyślili, a my to drewno szlifujemy, żeby spodobało się odpowiedniemu urzędowi patentowemu, żeby był tak zachwycony nim, że udzielił na nie ochrony prawnej. Więc coś wspólnego na pewno z rzemiosłem mamy. No, ewentualnie jeszcze wracając do tych nawiązań, miejsce pracy, fotografia, no ale to biurko z laptopem, nic wyjątkowego, więc znów te nawiązania są trudne. Ale proszę Państwa, jeszcze jedna rzecz, która też jest tym takim łączącym nas mostem, dzięki czemu bardzo dobrze nam się rozmawia z osobami, które są kreatywne, które właśnie mają tę smykałkę do twórczości. Otóż zarówno państwo, jak i my jesteśmy bardzo często interdyscyplinarni. Tak? Tak jak złotnik musi znać chemię czy fizykę, tak rzecznik patentowy również musi znać chemię czy fizykę. Rzecznik patentowy musi znać prawo, rzecznik patentowy musi znać elektrykę, elektronikę i wiele jeszcze innych dziedzin, ponieważ nasz zawód jest o tyle interesującym zawodem zaufania publicznego, co w sumie też nam jest poniekąd blisko chociażby do architektów, bo razem to grono zawodów zaufania publicznego tworzymy. A zawód jest o tyle specyficzny, że wykonują go osoby nie tylko z wykształceniem prawniczym, ale również z wykształceniem technicznym, tak? Które doskonale właśnie czują tą twórczość o tym charakterze. My jesteśmy, proszę Państwa, pełnomocnikiem zawodowym, czyli podmiotem, który Państwa reprezentuje w sprawach związanych z ochroną własności intelektualnej. Czyli tak jak są radcowie prawni czy adwokaci, którzy Państwa reprezentują w sądach w różnego rodzaju sprawach, tak my reprezentujemy Państwa również przed sądami i urzędami, chociażby Urzędem Patentowym Rzeczypospolitej Polskiej, ale wyłącznie w sprawach własności przemysłowej. Czyli ta nasza działka, ta nasza specjalizacja jest stosunkowo wąska. Znów pewna analogia, tak? Jak można poświęcić całą działalność szycia kożuchów, tak? Szyciu kożuchów, wyplataniu koszyków lub własności intelektualnej. Znajdujemy sobie tą swoją niszę i w niej jesteśmy po prostu świetni, tak? I państwo, i my. To, co proszę Państwa, chciałbym Państwu dzisiaj powiedzieć, w zasadzie zrobić taki teaser, taki trailer z własności intelektualnej, żeby Państwa zaciekawić tematem, żeby Państwu unaocznić, gdzie jest dla Was możliwość wzmocnienia waszej siły rynkowej, tak żebyście zaraz po konferencji zaczęli szukać rzeczników patentowych, jeszcze może nawet w Zakopanem. To, co jest dla Państwa bardzo dobrym narzędziem, to jest prawo własności intelektualnej w ogóle, gdzie kluczowym dla Państwa jest pewnie prawo autorskie i prawo własności przemysłowej. Oczywiście nie możemy poświęcić uwagi wszystkiemu, więc wybrałem to, co jest takim sednem pracy rzecznika patentowego, czyli właśnie prawo własności przemysłowej. To jest takie narzędzie, które pozwala Państwu objąć prawem podobnym do własności efekty waszej twórczości intelektualnej. Tak? Więc to jest bardzo istotne narzędzie w pracy państwa i bardzo przydatne, ale nie tylko do tego ono służy, ale służy również do tego, żeby jakby zindywidualizować, pozwolić na rozpoznawalność państwa marki, państwa brandu, państwa twórczości, tak? Żeby nie tylko było tak, że pani rozpoznaje swoje hafty w świecie, tylko żeby wszyscy, którzy oglądają relacje z wizyty w Nowej Zelandii, widzieli te hafty i wiedzieli, skąd one pochodzą. Tak? Powiązanie państwa twórczości z rynkiem to jest również narzędzie, które będę chciał Państwu pokazać. Kiedyś byłem zapytany o największe ryzyka związane z własnością intelektualną z perspektywy przedsiębiorcy. I proszę Państwa, myślę, że ta odpowiedź jest dla Państwa nieoczywista, a jednak bardzo prawdziwa. Największym Państwa ryzykiem w działalności gospodarczej w kontekście własności intelektualnej jest sukces. Każdy z Państwa, kto odniósł sukces, to w tym momencie najwięcej ryzykuje. Ponieważ w Turcji nie kopiują tych, co są słabi i nieznani. W Chinach nie kopiują tych, co są słabi i nieznani, tylko tych, którzy są rozpoznawalni i których skopiowanie ma sens, tak? I pozwoli zająć jakąś pozycję rynkową, którą te mocne, mocne marki zajmują. Także własność intelektualna pozwoli Państwu na obronę tej pozycji. Proszę Państwa, takim najważniejszym, najbardziej znanym we własności przemysłowej dobrem intelektualnym, czyli efektem twórczości ludzkiej, jest wynalazek. No ale tutaj jest duży problem, tak? Ponieważ jak połączyć wynalazek z tradycją? No, trochę ciężko. Wynalazek to jest coś, co jest rozwiązaniem technicznym, które jest nowe w skali całego świata. Nikt nigdzie takiego rozwiązania technicznego nie wymyślił i nie upublicznił.
No, siłą rzeczy, prawda? Jeżeli mówimy o rozwiązaniach, które dotyczą tradycji, to tutaj szaleństwa nie ma. Ale być może, proszę Państwa, być może jakąś technikę działania, ponieważ wynalazki nam się wszystkim kojarzą zapewne z urządzeniami, prawda? Jakieś, nie wiem, buty, które jednym krokiem zaniosą nas z Zakopanego do Krakowa, prawda? Albo jakieś inne miejsce. Ale wynalazki to nie tylko urządzenia, wynalazki to również sposoby. Może Państwo właśnie unowocześnicie sposób jakiś tradycyjny, dodacie ten pewien element nowy i nieoczywisty, bo to jest dodatkowy wymóg stawiany wynalazkowi i wtedy również będzie dla Państwa pole na uzyskanie patentu, bo tak się to prawo nazywa, czyli patenty chronią wynalazki. Specyfiką własności intelektualnej jest jeszcze to, że te prawa są ograniczone w czasie. To nie jest tak jak z rowerem, że jak ja mam rower, czy wspomnianego, wystruganego konika na przykład z drewna, to go przekażę moim dzieciom, one swoim dzieciom, one swoim dzieciom i tak to będzie przez 120 lat w rodzinie konik na półce stał naszą własnością. Nie. Prawa własności intelektualnej wszystkie się kończą w którymś momencie czasowym. No, są oczywiście, jak to w prawie, drobne wyjątki. Ale generalnie jest tak, że w którymś momencie to, co Państwo wytworzycie, wymyślicie, nawet jeśli ochronicie własnością intelektualną, stanie się własnością wszystkich. Przejdzie do tak zwanej domeny publicznej. I prawa własności patentowej, prawa własności przemysłowej służą temu, żeby to nastąpiło jak najpóźniej, tak? I jak najmniejsze. Ale proszę Państwa, pamiętajmy, patentowalne są tylko wynalazki, żeby nie padły takie lapsusy, jak kiedyś słyszałem, że Kraków zamierza opatentować hejnał z wieży Mariackiej. Tego się nie da, proszę Państwa, zrobić, bo nie jest to rozwiązanie techniczne. A to taki żart rzecznikowski, więc może nas to bardziej śmieszy. Wzory użytkowe to jest coś, co jest może bardziej na wyciągnięcie ręki, tak? Bo ponieważ to jest również rozwiązanie techniczne, ale polegające na pewnym drobnym ulepszeniu. Tutaj w odróżnieniu od wynalazków, gdzie to ulepszenie, przepraszam, może nie tyle ulepszenie, co wprowadzenie czegoś nowego, ma być elementem nieoczywistym, ma być zaskakującym. Tak? To ustawa mówi, że wynalazki patentowalne są wtedy, jeżeli są nieoczywiste, czyli z perspektywy znawcy jakiejś dziedziny techniki są zaskakujące. Czyli on musi się zdziwić, że ktoś taki rezultat osiągnął. Tak? No. Kiedyś mój tata, który jest nauczycielem, opowiadał mi historię, gdzie miał zastępstwo na plastyce i jedna z uczennic oddawała mu rysunek i tata trochę skonfundowany zapytał, co też na tym rysunku jest przedstawione. No i usłyszał że od artystki, że to jest żaba. I sama się zdziwiłam, że to żaba. Także tak ma nas zaskoczyć nasza własna twórczość, tak? To na tej zasadzie działają wynalazki. One muszą nas zaskakiwać, pomimo tego, że my jesteśmy znawcami. Wzory użytkowe już nie. To jest coś drobniejszego. Tu już nie ma tego elementu zaskoczenia, ale nadal to musi być nowe w skali całego świata. Więc tutaj mamy znowu to utrudnienie. A to jest coś, proszę Państwa, co jest, myślę, dla Państwa sednem i najważniejszym dobrem własności przemysłowej, z którego możecie korzystać, jeżeli chodzi o ochronę, jeżeli chodzi o budowanie tego monopolu, tej własności własnej twórczości, czyli wzornictwo przemysłowe, które pewnie znane jest Państwu bardziej pod hasłem bardziej modnym, a mianowicie pod hasłem design. Tak? To jest coś, co jak najbardziej jest chronione. Proszę Państwa, jak można ochronić swój wzór przemysłowy? Czym ten wzór przemysłowy jest? To jest, proszę Państwa, nic innego jak nowy i oryginalny wygląd wytworu.
Nowy, czyli nieznany do tej pory, prawda? A oryginalny. Po czym pozna się oryginalność? No, ustawodawca wprowadza bardzo ciekawą definicję oryginalności. Otóż wzór jest oryginalny wtedy, kiedy dla osób, które daną branżą się zajmuje, nie kojarzy się z innymi znanymi wzorami przemysłowymi. Tak? I tutaj nierzadko trzeba wejść do roli, znaleźć jakiegoś eksperta, prawda? Tutaj ciężko jest zwykłemu na przykład prawnikowi rozstrzygać o dwóch modelach obuwia, czy one są dla siebie odróżnialne, czy nie. Ja się stykam z taką barierą bardzo, bardzo często, niemalże codziennie, kiedy moja żona wraca z zakupów i pokazuje mi kolejną parę butów, którą zakupiła, tak? I tutaj, proszę Państwa, no ja mówię, masz trzy pary takie same już, po co ci kolejne? I wtedy dowiaduję się, czym się od siebie te pary różnią, tak? I ja tego nie dostrzegam, nie jestem znawcą zupełnie tej dziedziny i tej branży, więc potrzeba eksperta w tym przedmiocie. Więc, proszę Państwa, te niuanse gdzieś tam są, tkwią niejednokrotnie. Ale, proszę Państwa, zwróćcie uwagę na jedno, że ta ochrona pozwala wam chronić nie tylko coś identycznego do waszego wzornictwa, ale również coś, co próbuje was symulować, próbuje udawać wasze wzornictwo przemysłowe, wasze wyroby, tak? I to również jest bardzo dobre narzędzie, które jest dla Państwa bardzo przydatne. Ochrona wzornictwem przemysłowym jest, proszę Państwa, bardzo łatwa do uzyskania i niestety to sprawia, że jest ona często wykorzystywana trochę nieuczciwie. Nieraz staram się bronić naszych klientów przed takimi nieuczciwymi zagraniami konkurentów. Ale też padło hasło dzisiaj Unia Europejska, to dodam, że ochrona wzornictwa przemysłowego również jest na poziomie Unii Europejskiej, proszę Państwa. W jednym prostym postępowaniu można uzyskać prawo z rejestracji na teren całej Unii i każdemu w Unii zabraniać wprowadzania do sprzedaży identycznego lub na tyle podobnego, że się nie odróżnia, mówiąc kolokwialnie, wzoru przemysłowego do sprzedaży. Także polecam Państwu ochronę wzornictwa przemysłowego. No i budowanie marki. Budowanie marki, proszę Państwa, nie może się odbyć bez marki. Tak? Czyli dla nas ta marka to znak towarowy. Znak towarowy, czyli oznaczenie, które pozwala odróżniać towary jednego przedsiębiorstwa od towarów innego przedsiębiorstwa. Tak? Czyli ten brand, to po czym Państwo jesteście szukani. Tak? Znów posłużę się ekspertem, bo nie mam pozazawodowej wiedzy na tyle, jeśli chodzi o marki, ale dla mojej żony im marka jest bardziej tajemnicza, tym jest bardziej atrakcyjne. Jeżeli obuwie jest szyte przez trzy szeptuchy we wrzosowiskach Kaledonii, tym lepiej, proszę Państwa. To są takie elementy, które trzeba sygnalizować, trzeba je podbijać, bo tak jak Państwo doskonale o tym wiedzą i to wielokrotnie dzisiaj padło, to, co jest oryginalne, wyjątkowe, niepowtarzalne, to się dzisiaj liczy. Ta masówka to nie jest coś zupełnie, co nas interesuje, ale żeby ktoś po to nowe, oryginalne przyszedł, to musi wiedzieć, jak to się nazywa. I temu służy znak towarowy. I też po to, żeby pod tą marką można było działać. Zwróćcie Państwo uwagę, że na przykład wiele takich marek, które nam się już jakby tak mocno zakorzeniły w głowie, nie zauważamy w ogóle tego, że To, co one robią, nie jest w żaden sposób zabronione, czyli można je powielać, tak? Różnego rodzaju portale społecznościowe, to co robi na przykład Facebook. Każdy z nas może założyć portal o charakterze facebookowym, ale nie przebijemy się, bo musielibyśmy tą markę zdetronizować, tak? I to jest właśnie ta siła znaku towarowego. Znaki towarowe, proszę Państwa, są chronione prawem ochronnym dziesięcioletnim, ale tu się nie należy martwić, ponieważ tą ochronę można przedłużać o kolejne dziesięcioletnie okresy i tak w nieskończoność, póki istnieje urząd patentowy, czyli mniej więcej do końca świata, a nawet może troszkę dłużej. Również przy znakach towarowych mamy ochronę, proszę Państwa, unijną, jednym prostym postępowaniem. No i oczywiście, tak jak wszystkie inne dobra własności intelektualnej, możemy taką ochronę również uzyskiwać w świecie, ale o nią trzeba się z reguły starać już w krajach, które interesuje nas rynek. Znaki towarowe mogą być również wspólne. Jeżeli macie Państwo jakąś grupę przedsiębiorców, którzy chcą wspólnie pod danym brandem występować, to również jest możliwe. Można taki brand, taką markę, taki znak towarowy zarejestrować i wspólnie pod nim występować na rynku. I mamy też coś, co jest niezwykle istotne z perspektywy państwa działalności, czyli znak towarowy gwarancyjny, gdzie powołujemy jakąś instytucję, która wytycza warunki, które dany podmiot musi spełnić, żeby wejść na rynek pod tym znakiem, czyli mówiąc inaczej, taki, powiedzmy sobie, produkt certyfikowany, ale bez pytania kogokolwiek o ten certyfikat. Tak? Czyli to jest taki, można powiedzieć, certyfikowanie oddolne. Tworzymy organizację, zrzeszamy się w niej i ona, ta organizacja wyznacza zasady, wyznacza reguły, uzyskuje oznaczenie, które może być wykorzystywane i tylko wtedy wykorzystywane, jeżeli te reguły są spełnione. I to jest znak towarowy gwarancyjny. Proszę Państwa, to był sprint. Państwo sobie zdają sprawę z tego, ale byłem na... Ja również zdaję sobie sprawę, że jestem ostatnim przed przerwą lunchową, więc każdy myśli już o czymś innym, więc żeby tej myśli nie zgubić, to ten sprint podjąłem. Zachęcam Państwa do... O, już nie ma slajdu, ale zachęcam Państwa do korzystania z pomocy rzeczników patentowych. Specjalizujemy się w ochronie własności intelektualnej. Pomagamy Państwu i jesteśmy w całej Polsce, chociaż nas mało, ale jesteśmy w całej Polsce i działamy naprawdę efektywnie i sprawnie. Dziękuję bardzo.
Bardzo pięknie dziękuję panu dziekanowi, że nie zafundował nam jednak szkolenia BHP, tylko jak najbardziej koncert rockowy, tak, to był koncert rockowy, przedłużając w ten sposób magię, bo to było naprawdę świetne rzemiosło, prawda? Drodzy Państwo, no ja nie muszę przekonywać was tutaj, bo że tu się podziała magia, tak? Magia rzemiosła, kto widział, kto czuł sercem, rozumem, duszą, to tak to odebrał. Mam nadzieję, że po tamtej stronie szkiełka też się udało to jakoś transmitować. Jak nie, no to jeszcze tutaj razem tym sercem transmitujemy do was.
Bo chcemy was ładnie pożegnać, tych, którzy nas w streamingu oglądają. Za chwilę tutaj będzie taki dźwięk na koniec. Reszta jeszcze będzie ciąg dalszy. Bardzo, bardzo dziękuję wszystkim, którzy nas oglądają, za obecność dzisiaj. Zapraszam na kolejną edycję już niedługo. Śledźcie informacje Urzędu Marszałkowskiego, zwłaszcza na Innowacyjnej Małopolsce. Można też śledzić moje media. Ja tam będę też zapowiadał to kolejne wydarzenie. Bardzo dziękuję za dziś. Drodzy Państwo, tak rzeczywiście lunch pachnie, on będzie piętro wyżej.